Witam. Dzisiaj pokażę, jak zrobić batoniki energetyczne, takie owocowo-orzechowe. Oczywiście w sklepie jest duży wybór takich batoników, ale ich skład pozostawia wiele do życzenia, a jak już znajdą się z dobrym składem, no to sporo kosztują. Dokładna gramatura i składniki będą w opisie pod filmem jak zwykle. Ja namoczyłam daktyle przed zmieleniem. Wrzucam do blendera. Wlewam też olej kokosowy, wrzuciłam też od razu orzechy i wiórki, ale już teraz wiem, że lepiej najpierw orzechy zmielić oddzielnie, bo akurat mój blender nie był aż tak dobry. Miał trochę kłopot ze zmieleniem tych orzechów. I gotową masę, którą mamy już zmieloną, przekładamy do miseczek. Rozdzielamy masę na dwie części, bo do jednej części dodamy karob. Oczywiście, jeśli lubicie, możecie dodać kakao zamiast karobu. To już według Waszych preferencji, to co lubicie. Ja zawsze wolę karob, on ma taki lekko słodkawy posmak. Oczywiście kolor jego jest jaśniejszy niż kakao, więc te batoniki też nie będą tak wyglądały na mocno kakaowe. Mam takie gotowe foremki do małych batoników, ale możecie równie dobrze wyłożyć po prostu blachę do pieczenia papierem i potem pokroić na takie kawałeczki batoników. I to właściwie cały przepis, bo jak już wyłożymy naszą masę, to musimy włożyć do lodówki. Ta część, która była bez karobu, była troszeczkę za rzadka, więc dodałam łyżeczkę mąki migdałowej. No i tak się prezentują na koniec batoniki. I życzę wszystkim oczywiście smacznego.